Cześć wszystkim, z tej strony Chemiczny Chichot, a dzisiaj krótko o bloku S. Blok S tworzą pierwiastki zlokalizowane w układzie okresowym w grupie pierwszej, czyli są to litowce, oraz w grupie drugiej i są to berylowce. Do bloku S możemy zaliczyć też hel. Jeżeli chodzi o litowce, czyli metale, które zlokalizowane są w grupie pierwszej układu okresowego, to mamy tutaj następujące pierwiastki: lit, sód, potas, rubid, ces i frans. I wszystkie te metale będą zachowywać się bardzo podobnie. W przypadku litowców, które znajdują się w pierwszej grupie układu okresowego, możemy powiedzieć, że mają one jeden elektron walencyjny, który tworzy podpowłokę NS. I N to jest numer okresu i jeżeli lit zlokalizowany jest w drugim okresie, to jego elektron walencyjny zlokalizowany jest w podpowłoce 2s. Jeżeli sód zlokalizowany jest w trzecim okresie, to jego elektron walencyjny będzie zlokalizowany w podpowłoce 3s i tak dalej. Litowce tworzą następujące związki chemiczne. Wodorki. No i wodorki to jest metal połączony z wodorem. Przykładem wodorku będzie LiH, NaH, KH i tak dalej. I wodorki metali z grupy pierwszej tworzą wodorki, które mają wiązanie jonowe, więc będą to związki jonowe. Oprócz wodorków mamy również tlenki. No i tutaj tlenki, które będą tworzyły metale zlokalizowane w grupie pierwszej, to może być na przykład Li2O, Na2O, K2O i tak dalej. Oczywiście wartościowość tlenu w tlenkach wynosi 2, a wartościowość litowców to jest 1, ponieważ o wartościowości mówił nam numer grupy, a że wszystkie litowce zlokalizowane są w grupie pierwszej, to ich wartościowość wynosi 1. I co ważne, tlenki litowców są tlenkami zasadowymi, czyli ich charakter chemiczny jest zasadowy. Oprócz wodorków i tlenków mamy też wodorotlenki. I wodorotlenki, podobnie jak tlenki, również mają charakter zasadowy, a wodorotlenki litowców to po prostu LiOH, NaOH, KOH i tak dalej. Pamiętamy, że grupa OH w wodorotlenkach jest zawsze jednowartościowa, litowce są też jednowartościowe, a więc wzór sumaryczny wodorotlenków pozostaje bez zmian. W przypadku litowców, które zlokalizowane są w grupie pierwszej, ich reaktywność rośnie w grupie w dół, czyli frans będzie najbardziej reaktywny. I teraz dlaczego? Jeżeli pierwszy jest wodór, a wodór wiemy tutaj z legendy, że jest to niemetal, i jeżeli mamy wodór na samej górze, który jest niemetalem, to charakter metaliczny nie może rosnąć w kierunku tego niemetalu, bo nie zgadzałoby nam się to wtedy. Dlatego na przykład potas jest bardziej reaktywny niż sód. I oczywiście jest to związane z tym, że elektrony walencyjne litu zlokalizowane są w podpowłoce 2s, sodu na 3s, potasu na 4s. Jeżeli mamy jądro, wokół tego jądra krążą powłoki elektronowe, No to im dalej elektron zlokalizowany jest od jądra, tym słabiej jest on przyciągany przez jądro atomowe i tym łatwiej jest go odczepić. A im łatwiej jest odczepić elektron walencyjny, tym łatwiej zachodzi dana reakcja chemiczna. I jak sobie jeszcze spojrzymy na układ okresowy, litowce mają najmniejszą elektroujemność wśród pierwiastków układu okresowego. Jeżeli chodzi o właściwości fizyczne litowców, to są to metale o budowie krystalicznej, srebrzysto-białej barwie, mają metaliczny połysk, gęstość mniejszą od gęstości wody, niską temperaturę topnienia, bardzo dobre przewodnictwo elektryczne oraz są miękkie. Na przykład sód wiemy, że bardzo łatwo da się pokroić nożem. Jeżeli chodzi o właściwości chemiczne litowców, to są one bardzo reaktywne, reagują bardzo gwałtownie z powietrzem i dlatego musimy je przechowywać w cieczy, która jest niereaktywna, na przykład w nafcie. Jeżeli chodzi o reakcję litowców, to litowce przede wszystkim ulegają spaleniu w tlenie. I w tej reakcji metal reaguje z tlenem i powstaje tlenek metalu. I tutaj przypominam, że tlenki litowców są tlenkami zasadowymi. I tutaj bardzo ważna uwaga, bardzo często spalanie prowadzimy w powietrzu. Oczywiście w powietrzu znajduje się tlen, ale również inne gazy. I tylko lit spalany w powietrzu będzie dawać prosty tlenek, czyli Li2O. Pozostałe metale będą tworzyć nadtlenki w powietrzu lub ponadtlenki. I na przykład jeżeli weźmiemy Na, dodamy tlen z powietrza, to powstanie nadtlenek sodu. Natomiast w przypadku potasu, jak połączymy go z tlenem z powietrza, to powstanie ponadtlenek potasu. Inną reakcją jest reakcja z wodą. I w tej reakcji metal plus woda daje nam wodorotlenek i wodór. Kolejną reakcją jest reakcja z kwasami i w tej reakcji metal plus kwas daje sól i wodór. I ostatnia reakcja to reakcja z wodorem i w tej reakcji mamy metal plus wodór i powstaje wodorek. Berylowce znajdują się w drugiej grupie układu okresowego i pierwszym berylowcem, który rozpoczyna, otwiera tą grupę, no to jest oczywiście beryl. Berylowce mają dwa elektrony walencyjne zlokalizowane w podpowłoce NS. I oczywiście tutaj znowu, jeżeli beryl znajduje się w drugim okresie, to jego elektrony walencyjne są na 2s. Jeżeli mamy okres trzeci, to mamy 3s i tak dalej. I tutaj ze względu na to, że mamy w podpowłoce NS dwa elektrony, to może nastąpić wzbudzenie takiego metalu i przeskok jednego z tych dwóch elektronów na podpowłokę NP. Berylowce tworzą następujące związki chemiczne. Wodorki, czyli tak jak litowce. Natomiast tutaj pamiętamy o tym, że w przypadku berylowców, berylowce są dwuwartościowe, ponieważ znajdują się w drugiej grupie układu okresowego, a wodór jest jednowartościowy. No i przykładem wodorku może być wodorek berylu, czyli BeH2. Inny przykład to CaH2, MgH2 i tak dalej.
Oprócz wodorków berylowce też tworzą tlenki. Pierwszym tlenkiem otwierającym tą grupę jest tlenek berylu BeO. No i oprócz tlenku berylu mamy też na przykład MgO, CaO i tak dalej. I teraz bardzo ważne jest to, że tlenki berylowców mają charakter zasadowy, czyli tak samo jak tlenki litowców, natomiast wyjątkiem jest tlenek berylu, który ma charakter amfoteryczny. I ostatnia grupa związków, o których powiemy, to są wodorotlenki. Tutaj również pamiętamy o wartościowości berylowców i pierwszym wodorotlenkiem będzie wodorotlenek berylu, BeOH dwa razy wzięte. Innym przykładem może być CaOH dwa razy wzięte. I tutaj również pamiętamy o tym, jeżeli jakiś pierwiastek tworzy tlenek o charakterze amfoterycznym, to ten sam pierwiastek będzie tworzył wodorotlenek również o charakterze amfoterycznym. Natomiast pozostałe wodorotlenki będą wodorotlenkami o charakterze zasadowym, tak jak w przypadku wodorotlenków litowców. Jeżeli chodzi o reaktywność berylowców, to oczywiście w obszarze grupy również ta reaktywność rośnie w dół, czyli rad jest najbardziej reaktywny z tych pierwiastków grupy drugiej układu okresowego. Natomiast w porównaniu z litowcami, na przykład bar jest mniej reaktywny niż ces, a więc w okresie reaktywność będzie rosła w lewą stronę. I to oczywiście również związane jest z elektronami. Jeżeli mamy ces, który ma liczbę atomową 55 oraz bar, który ma liczbę atomową 56, no to wiemy, że w skład każdego jądra atomowego wchodzą protony i neutrony. Protony mają ładunek dodatni, a neutrony są elektrycznie obojętne, więc możemy je na razie pominąć. W związku z tym, jeżeli chodzi o ces, to będziemy mieli 55 protonów, natomiast w przypadku baru będziemy mieli tych protonów 56. W związku z tym w cezie mamy 55 siłaczy, którzy będą mieli siły, aby przyciągać powłoki elektronowe do siebie. Natomiast w pierwiastku bar mamy aż 56 siłaczy, czyli o jednego więcej, którzy będą do siebie przyciągać te powłoki elektronowe. I co to znaczy? I oczywiście wiemy, że ces i bar mają tyle samo powłok elektronowych, bo oba te atomy znajdują się w szóstym okresie. W związku z tym, tam gdzie będzie więcej siłaczy, tamtą szóstą powłokę elektronową będą mieli więcej siły, żeby do siebie przyciągać, a więc trudniej będzie odczepić taki elektron walencyjny od dodatnio naładowanego jądra. Dlatego ces jest bardziej reaktywny, ponieważ mamy tutaj mniej siłaczy, a więc mniej siły i ostatni elektron jest słabiej przyciągany i łatwiej go jest odczepić od dodatnio naładowanego jądra. Dlatego reaktywność będzie rosła w stronę lewą w okresie układu okresowego.
Jeżeli chodzi o berylowce i związki chemiczne, jakie tworzą, to będą to związki jonowe, tak samo jak w przypadku litowców, natomiast wyjątkiem jest tutaj beryl, który tworzy związki z wiązaniem o charakterze kowalencyjnym. Natomiast wszystkie pozostałe związki, czyli tlenki litowców i berylowców, wodorotlenki litowców i berylowców, wodorki litowców i berylowców, z wyjątkiem berylu, będą miały wiązanie jonowe. Właściwości fizyczne berylowców to metale o srebrzysto-białej barwie, mają małą gęstość, łatwo się topią i są miękkie, z wyjątkiem berylu. Dodatkowo możemy jeszcze powiedzieć, że berylowce nie występują w stanie wolnym, są zbyt reaktywne. Magnez i wapń występują na przykład w skorupie ziemskiej. I reakcje berylowców. Pierwsza to będzie reakcja z tlenem, czyli tak samo jak było to w przypadku litowców, powstaje tlenek berylowca. I tu warto wspomnieć, że magnez w reakcji z tlenem pali się jasnym płomieniem i w odróżnieniu od litowców berylowce nie tworzą ponadtlenków. Druga reakcja, czyli reakcja z wodorem i tak samo jak to było w przypadku litowców, powstają wodorki. Kolejna reakcja to reakcja z wodą i w tej reakcji tak samo jak w przypadku litowców powstaje wodorotlenek. Jedyna różnica, beryl, który w reakcji z wodą nie powoduje żadnej reakcji, więc taka reakcja nie zachodzi. Oprócz tego mamy jeszcze reakcję z kwasami i tak samo jak poprzednio metal z kwasem daje sól i wodór. Beryl jako pierwiastek, który tworzy związki amfoterycznym, w kwasie azotowym 5, czyli w kwasie utleniającym, na zimno ulega pasywacji, natomiast z kwasem siarkowym 6 i kwasem chlorowodorowym normalnie reaguje już w temperaturze pokojowej. I teraz z racji tego, że beryl jest takim wyjątkowym pierwiastkiem, to napiszemy jego reakcję z kwasem solnym, czyli Be plus HCl. I on tak samo jak w przypadku innych metali w reakcji z kwasem daje sól oraz wodór, czyli powstaje BeCl2 plus H2. Reakcję oczywiście musimy uzupełnić. Możemy jeszcze napisać równanie reakcji berylu z zasadą, na przykład zasadą sodową. W tej reakcji musi pojawić się również trzeci substrat, czyli woda. I w tej reakcji powstaje związek kompleksowy. I w tym przypadku będzie to Na2BeOH 4 razy wzięte oraz oprócz tego będzie wodór. No i reakcję musimy uzupełnić. Wiemy już, że litowce i berylowce tworzą tlenki zasadowe z wyjątkiem berylu. W związku z tym reakcje tlenków zasadowych wyglądają następująco. Tlenek zasadowy plus zasada, taka reakcja nie zachodzi. Tlenek zasadowy Plus woda daje nam zasadę. Jeżeli dany tlenek reaguje z wodą, tworząc zasadę, to taki tlenek zasadowy możemy nazwać bezwodnikiem zasadowym. Oprócz tego mamy jeszcze reakcję tlenku zasadowego z kwasem, powstaje sól i woda oraz tlenek zasadowy plus tlenek kwasowy daje nam sól. Tlenki kwasowe to są takie tlenki, które w połączeniu z wodą dają nam kwas. W przypadku wodorotlenków zasadowych mamy po pierwsze dysocjację. Wodorotlenek dysocjuje na kation metalu oraz anion wodorotlenkowy OH-. Oprócz tego wodorotlenki zasadowe mogą reagować z kwasami, powstaje sól i woda. Wodorotlenki zasadowe z zasadami nie reagują. I w tym temacie pojawia się jeszcze elektroliza. Elektroliza, czyli dostarczamy prąd elektryczny i wymuszamy procesy elektrodowe, reakcje elektrodowe. I tutaj niezależnie od tego, czy jest ogniwo, czy elektroliza, na anodzie jest zawsze utlenianie, a na katodzie jest zawsze redukcja. I teraz mamy kilka możliwości. Elektroliza stopionych tlenków. Tlenek, czyli na przykład Na2O. Na katodzie, która w elektrolizie jest ujemna, mamy redukcję i będzie to redukcja metalu tworzącego tlenek. Metalem, który tworzy ten tlenek, to jest Na i będzie redukcja, czyli zmniejszamy stopień utlenienia. Czyli z Na plus przechodzimy do Na. Oczywiście gdybyśmy napisali na odwrót, czyli z Na byśmy przeszli do Na plus, no to tutaj mamy metaliczny sód i jego stopień utlenienia jest równy 0, a tutaj mamy jon dodatni i jego stopień utlenienia jest równy plus 1. Czyli z 0 przechodzimy na plus 1, czyli zwiększamy stopień utlenienia i jest to po prostu utlenianie, a nie redukcja. Natomiast tutaj z plus 1 przechodzimy do 0, czyli redukujemy stopień utlenienia. Jeżeli chodzi o to, w którym miejscu wpisać elektrony, to jeżeli wiemy, że stopień utlenienia Na+ wynosi plus 1, a Na, czyli metalicznego sodu, wynosi 0, to tutaj ładunek tego Na to jest po prostu plus 1. Natomiast ten sód, metaliczny sód, ma stopień utlenienia równy 0, jest elektrycznie obojętny i jego ładunek jest równy 0. W chemii to, co jest po lewej, musi zgadzać się z tym, co jest po prawej. W związku z tym ładunki również muszą się zgadzać. Jedyne, czym możemy wyrównywać ładunki w chemii, to są elektrony ujemnie naładowane. I w związku z tym, jeżeli ja do ładunku dodatniego plus 1 dodam jeden elektron, który ma ładunek ujemny, No to z plus 1 i minus 1 zrobi mi się 0. I teraz mam takie same ładunki. Na anodzie będzie utlenianie, anoda w elektrolizie jest dodatnia, no i oprócz Na mamy tylko tlen, w związku z tym tlen O2- przejdzie do tlenu, będzie utlenianie O2- do O2. I teraz zanim dodamy elektrony, to najpierw musimy reakcję uzupełnić, ponieważ tutaj mamy dwa tleny, a tutaj jest tylko jeden, więc dopisujemy dwójkę. I teraz tutaj mamy dwa tleny, z których każdy ma ładunek 2 minus, czyli całkowity ładunek tych dwóch atomów tlenu to będzie minus 4, ponieważ jeden tlen ma minus 2 i drugi ma minus 2, co daje łącznie minus 4. O2 ma ładunek 0. W związku z tym oczywiście dysponuję tylko elektronami. Ja muszę dodać tutaj 4 jakieś ujemne ładunki, czyli 4 elektrony, żeby zgadzały mi się ładunki po lewej i prawej stronie. I teraz jeżeli chodzi o stopione tlenki, no to na anodzie w każdym przypadku będzie właśnie to, czyli będzie się wydzielał tlen, natomiast na katodzie będzie redukcja tego metalu, który tworzy dany tlenek. Jeżeli mielibyśmy K2O, to będzie K plus plus elektron daje nam K. Teraz stopione wodorki, na przykład NaH. I tutaj tak samo na katodzie będzie redukcja metalu. Tutaj użyłam ten sam metal co wyżej, więc piszę, że to jest Na plus plus elektron daje Na. Natomiast na anodzie wcześniej wydzielał się tlen, ponieważ tutaj mieliśmy tlen, a tutaj będzie się wydzielał po prostu wodór. Wodór normalnie nam się kojarzy z jonem H+, natomiast w tym przypadku to Na jest dodatni, w związku z tym H musi być jonem ujemnym. A więc mamy H-, było O2-, więc tutaj mamy H- tak samo. Na pewno wydzieli się wodór, no wodór wydziela się tylko w postaci cząsteczki dwuatomowej. Oczywiście liczba wodorów musi się zgadzać, więc dopisujemy 2 przed H-, no i ładunki też muszą się zgadzać, więc 2 elektrony. I na koniec stopione wodorotlenki, przykład NaOH. Na katodzie, tak jak to było do tej pory, będzie redukcja metalu, czyli Na+ plus elektron daje Na. A na anodzie widzimy, że mamy grupę OH i reakcja elektrodowa na anodzie to jest 4OH- minus, daje O2 plus 2H2O plus 4 elektrony. Tą reakcję macie zapisaną w tablicach maturalnych, także można sobie z niej skorzystać.
Wodorotlenek sodu, czyli NaOH, to wiemy, że jest główny składnik kreta do udrażniania rur i to są takie białe kuleczki, więc wiemy, że występuje to w postaci ciała stałego. Natomiast wodorotlenki bardzo łatwo rozpuszczają się w wodzie i wtedy mamy wodne roztwory wodorotlenków. W przypadku wodnych roztworów zasad na anodzie mamy taką samą reakcję jak w przypadku stopionych wodorotlenków, czyli 4OH- daje O2 plus 2H2O plus 4 elektrony. Natomiast jeżeli chodzi o katodę, to tutaj mamy dwie możliwości. Pierwsza możliwość jest taka, że będzie się po prostu redukować metal, natomiast tutaj musi być spełniony pewien warunek. Potencjał standardowy redukcji, który odczytujemy z tablic, musi być większy niż minus 1,676 V, czyli redukcja kationu metalu. No i to jest taka sama reakcja jak w przypadku elektrolizy stopionych wodorotlenków, stopionych wodorków i stopionych tlenków. Przykładem może być miedź. Potencjał standardowy miedzi wynosi dokładnie 0,342, a więc jest to więcej niż minus 1,676. Swoją drogą ta wartość to jest potencjał standardowy redukcji glinu. No i w tej reakcji po prostu mielibyśmy na katodzie Cu2+ plus 2 elektrony, daje nam Cu. Natomiast jeżeli potencjał standardowy redukcji jest mniejszy lub równy minus 1,676, wówczas na katodzie będzie zachodzić następująca reakcja. Oczywiście pamiętamy o tym, że liczba elektronów musi się zgadzać, także takie równanie musielibyśmy pomnożyć razy 2. No i gdybyśmy sobie sumarycznie zapisali te dwa równania, to otrzymalibyśmy dokładnie coś takiego. 4OH- nam się skróci oraz tutaj ta woda się skróci, a tutaj zamiast 4 zostanie 2, czyli będzie 2H2O rozkłada się na O2 i 2H2. Także widzimy, że w tej reakcji mamy rozkład wody, czyli roztwór można powiedzieć, że się zatęża, ponieważ woda ulega rozkładowi na tlen oraz wodór. Tlen i wodór to są oczywiście gazy. W związku z tym stężenie takiego roztworu będzie rosnąć. No i oczywiście w związku z tym, że stężenie zasady rośnie, no to pH również rośnie, bo im wyższe pH, tym bardziej zasadowy jest roztwór. To wszystko w tym filmie, dzięki za oglądanie.